Pięć nowych punktów gastronomicznych, do tego dwa punkty slashy na ochłodę, kiedy będą takie słoneczne dni jak dzisiejszy. No brzmi to pysznie, powiem Ci. Będzie spoko. Będzie, będzie naprawdę rewelacyjnie. Robimy to. Witamy Was z nowej strefy Aqualantis. Trzeba tu troszkę pozamiatać i będzie wszystko gotowe. Tonko, tutaj zaczynamy od naleśników, bo tutaj będzie niesamowite miejsce o nazwie... Czyli będziemy tam mogli zjeść.
Na przepyszne naleśniki, różne warianty naleśników poprzez wielkie kompozycje z bitą śmietaną i owocami, to co wszyscy lubią najbardziej, oraz takie proste jak zwykły cukier puder czy Nutella.
Marcin, a co Ci to przypomina?
Co mi to przypomina? Statek podwodny.
No właśnie, czyli jesteśmy w zatopionym, ale odkrytym na nowo mieście, a dokładnie w miejscu, gdzie będziemy mogli takie okrągłe burgery zjeść. I to miejsce będzie się nazywało...
Sunken Burger.
Taram! Pyszne, rozpływające się w ustach kraby. Od kraba będzie nazwa tego miejsca, czyli Coffee Crab. Inżynier Kojder i krótki wykład o architekturze, o tym, że niebieski, biały to takie kolory marynistyczne, dlatego takie zastosowaliśmy w strefie, która właśnie otacza się wodą, bo tutaj taki klimat pasuje. Jesteśmy w Coffee Crabie. A to jest Marcin, który nam powie, yy, nie będziemy lać wody, ale będziemy lać wodę do herbaty na pewno tutaj.
Na pewno wypijemy tutaj pyszną herbatę o różnych smakach, yy, pyszne kawki
No tak, no bo jak się pije kawę, no to też trzeba coś zjeść, a tutaj będzie duży wybór różnych smakołyków pod tytułem ciasta, ciasteczka i inne, inne deserki, tak jest.
i deserki.
Z czym kojarzy ci się woda?
Z lodami.
<laughs> A skoro woda i lody, to miejsce, w którym będziemy mogli zjeść pyszne, rzemieślnicze, cudowne, robione przez profesjonalistów, bo niebieski to kolor profesjonalizmu. Wszystko się zgadza?
Jak najbardziej.
Piąteczka. Nie, że to był żółwik przecież. Marcin, łap ją! Łap ją! <laughs> Dobra, wygłupiamy się, chociaż możemy sobie zrobić taką ładną sesję zdjęciową. My podpieramy się o kolumnę i mówimy wam, że w tym miejscu,
Można zjeść pyszne Drifting Donut.
czyli będzie szybko i okrągło. Idziemy do restauracji. Dzięki. No wow, wygląda to przecudnie. <clears throat> Dobra, my tu gadu gadu o budynkach, a czas na przetestowanie tych wszystkich pyszności. Ja zaczynam od nowego specjału, czyli od kanapki z szarpaną wieprzowiną, a Marcinek opowie, jakie jeszcze burgery, inne kanapki spotkamy w Aqualantisie.
W Aqualantisie oprócz bułeczki z szarpaną wieprzowiną spotkamy wołowinę z bekonem, spotkamy coś na ostro, czyli z chili burgera, chili chili.
Mm. Czyli, czyli.
Mhm.
Spotkamy również klasyczny po prostu z serem cheddar oraz z kurczakiem.
Wieprzowina. Cudowna.
Mamy też dostępne wrapy w formie wegetariańskiej oraz z kurczakiem.
Voilà.
Nie zapominamy też oczywiście o najmłodszych, czyli o zwykłej kanapce z kurczakiem dla dziecka.
No i oczywiście fryteczki. Wspaniałe, cudowne fryteczki. Mmm, rewelacja. A dla tych no, łasuchów mamy oczywiście deserki. Voila. Bita śmietanka już troszkę opadła, ale mm, palce lizać. Rewelacja. Co będziemy mogli mieć w Aqualantisie?
W Aqualantisie będziemy mieli drifting donut, czyli mini donaty podawane na ciepło, robione na bieżąco przy gościach, z cukrem, pudrem i cynamonem smakują najlepiej.
Mm. Jedwabiste.
Oraz naleśniki w trzech różnych kompozycjach z bananami, owocami leśnymi czy prażonymi jabłkami.
Zabrakło mi słów teraz. W końcu poszedł Marcin, mogę sobie na spokojnie zjeść deser. Mm. Rewelacja. Cebulka się praży, a wy pamiętajcie, żeby nas zasubskrybować na tym YouTubie. No, pamiętajcie o tym. Mm. Zasmażka. <laughs>